Dzisiaj w Wyszonkach duża uroczystość, można powiedzieć. Skąd pomysł w ogóle na taki festyn?
Pomysł parafian, tak naprawdę to parafianie wymyślili to podobno kilkanaście lat temu, czy kilka lat temu był w parafii, raz się zdarzył taki festyn. Jak tylko przyszedłem 2 lata temu do parafii, to zaproponowali parafianie, żebyśmy w ramach odpustu, dożynek tego święta Matki Bożej, które we wrześniu obchodzimy, naszej patronki parafii, żebyśmy zorganizowali coś na wspólne spotkanie wszystkich tutaj naszych parafian, ale też zaprosili oczywiście gości. Więc no, udaje się to sukcesywnie po raz trzeci. Jak zawsze dobra pogoda, jak zawsze dobra zabawa, mnóstwo ludzi i to nas bardzo, bardzo cieszy.
Dzisiaj podczas pikniku są też zbierane fundusze na remont kościoła. Mógłby ksiądz opowiedzieć trochę o tym remoncie, o potrzebach parafii?
No, ci, którzy byli chociaż raz w Wyszonkach, a jeżeli przyjeżdżają pierwszy raz, to mówią: wow, jaki ogromny, piękny kościół, bo jest rzeczywiście ogromny, wymaga wiele pracy. No i 2 lata temu podjęliśmy decyzję, że trzeba zmieniać dach i to była nasza pierwsza praca podjęta razem z parafianami, przy współpracy też i z ministerstwem, ale też i Urzędem Marszałkowskim, za co dziękujemy bardzo, czy prywatnym sponsorom również, czy pana wójta, tutaj też ukłon w stronę wójta gminy Klukowo, pana Piotra, który też o nas oczywiście nie zapominał. I chodziło o to, żeby to zrealizować. Czas się wydłuża, bo to jest zabytek i on wymaga ogromnej pracy i nakładu finansowego i pracy też i zaangażowania i firmy, która to wykonuje, ale również i parafian. No i jak widać, już jesteśmy przy końcu. Jeszcze może dobry miesiąc i będziemy kończyć tę pracę, ale cały czas te fundusze są potrzebne, stąd zawsze ten festyn jest taką naszą też zbiórką i próbą zdobycia funduszy na to, żeby wyremontować tą piękną świątynię.
Dzisiaj czeka tutaj na wszystkich wiele atrakcji, bo począwszy od maluchów, które szaleją na dmuchańcach, ale też wiele różnych występów i magicznych, i tych muzycznych.
Oczywiście no, zaszokowani jesteśmy w bardzo pozytywnym oczywiście słowa tego znaczeniu młodzieżą i dziećmi z Szepietowa. Piękny zespół, piękny taniec. Potem magia, iluzja, czyli Karol Sanetti. Teraz mój przyjaciel Ireneusz Krosny, z którym znamy się wiele lat i piękny pokaz też Teatr Jednego Mima. No a potem już będzie tak bardziej oczywiście muzycznie, bo zespoły kolejne, które będą nasze gwiazdy, które będą nam tu pomagać i z Wysokiego, i nie tylko. To jest wszystko tylko po to, żeby ludzie się czuli tutaj jak najlepiej, żeby mogli się bawić i cieszyć też tym, co Pan Bóg nam oczywiście daje. Parafianie tradycyjnie już przygotowali posiłki, poczęstunki, potrawy. Wioski się wystawiają tutaj w tych namiotach, które tutaj mamy i można skorzystać z tego, żeby coś smacznego zjeść, a przy okazji ten grosik przysłowiowy wrzucić do naszej skrzynki, tam gdzie zbieramy fundusze na nasz kościół.
Baby, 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 oh, I thought you'd always be mine, mine. All the single ladies, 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 all the single ladies. Can't read my, no, we can't read my.